Ogólnie zacząłem nagrywać tak w randomowym momencie i nawet nie zauważyłem, czy mam włączony mikrofon. I wyszło na to, że nie mam, więc dogrywam to teraz i chciałem powiedzieć, że możecie wygrać skinka, bądź skrzynkę, bądź coś innego, nie wiem, jeszcze zobaczę, ale raczej skinka, a jeżeli skinka, to widzicie go teraz na ekranie. I też zapraszam was na streamy, bo za niedługo chyba możliwe, że będzie stream, nie wiem, jakoś mi się chce teraz, więc bardzo chętnie sobie postreamuję. Tym bardziej, że za niedługo jest Fame MMA, więc może coś jeszcze przed tym Fame MMA będzie, to sobie coś pooglądamy. A i ogółem po tytule widzicie, co się stało, więc no. No a jeszcze dopowiem coś pod koniec filmu, <laughs> także zapraszam do oglądania.
Ale dwa kile na propsie, nie? Przynajmniej mnie już ruski przeganiają.
Co?
Russia!
Ja.
Fuck you, Russia.
Ja.
<laughs>
<laughs>
Опа, все, пошли на Б.
What's your name? Alex. You Alex? Jest okno.
What's your name, Ruska? Russia! What's your name?
A, nas sultował. Co, miał nagrywa? Short jest.
Connector.
Wracam się, idę na A.
Two connector.
Shut up, Ruskie! Ma taki movement, szmaciarz. Ruskie!
Русские.
What's your name, Ruskie? Ruskie. Pussy, Ruskie, pussy. Pussy!
Pussy.
Żarki.
Idź. Idź. Go B, guys, go B. Pałacy czyste.
Forest. A.
Aha.
Kurwa, super.
Zajebiście. Rozwalił dechę, która była na moim ryju, i nic nie widziałem i walnął heada.
Shift R?
No wan jest.
No jaki cud! Tu tak dwie banie czyste można walnąć. Jakim cudem? O, angielski teraz. O, za chwilę.
Default chyba, nie? Właśnie tak.
Czemu idę sam na B?
Bo nie przejdę.
Где?
Dobra, już gdzie tam?
Mid.
Jeden cię posłuchał. Chodź góra, to jest mid.
It's A.
B czysto.
Konektor. I leder. Nie! On ma downa. Nie, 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 nie.
What the fuck, guys? Russia pussy. Pussy Russia.
You English idiot.
Pussy Russia, pussy, pussy Russia.
Знаете, мне посрать.
England, beautiful country, man. Russia. Russia.
Nie, beautiful country, man.
Russia, Russia, to Russia. You English idiot. You goof.
Putin! Putin!
Fucking, fucking.
Putin, Putin, pussy. Jego mać. Fuck you guys!
Fuck you.
Fuck you, Russia. O! Jeszcze ski! A dobra, to nie nasz.
Co to?
No, także kilka dni ponownego wbijania mam. Ostatnio mi się nie chciało i 2 tygodnie wbijałem, więc teraz będę wbijał kolejne pewnie 2 tygodnie, bo naprawdę mi się nie chce w CS-a czasami grać. Nawet wiecie, co jest śmieszne? Jeszcze trudniej jest spaść z rangi w CS-ie niż wbić rangę, naprawdę, bo jak chciałem spaść do Silvera 1 na skrzydłowym, to się nie da, naprawdę. To jest najgorsza rzecz. Spadanie i wbijanie rangi to nie wiem, po co to wymyślili w CS-ie, powinno to być łatwiejsze. Nie wiem, do bana takie coś. Valve, dawaj hajs za to, że nagrywam z waszej gry i wydaję na nią pieniądze, ok? Tyky.